Mundial 2018, Robert Lewandowski zajada się chlebem w Rosji. Gluten? Robert Lewandowski, 29 l. I reprezentacja Polski SU kreska w Rosji, gdzie przygotowuj się do pierwszego meczu na mistrzostwach świata. We wtorek 19 czerwca zagraj z Senegalem. W kadrze zdaje się panowa fantastyczna atmosfera, co obrazuj zdjęcia i filmiki. Na jednym z nich utrwalono niecodzienną sytuację z Lewym w roli głównej. 12 czerwca piłkarze reprezentacji Polski wyjechali do Rosji. W mediach społecznościowych dzielili się fotkami dokumentującymi ich podróż kreska. I tak by zdjęcia sprzed samolotu, z Pogbadu, a tak kreska EU kreska z Soczi, gdzie zamieszkaj na czas trwania mistrzostw. Reklama. W sieci opublikowano wideo, które w skrócie obrazuje m.in. najpierw wylot z Polski, później sam przelot, a potem powitanie na lotnisku w Rosji. I to w banie tam doszło do niecodziennej sytuacji z udziałem Roberta Lewandowskiego. Zawodnicy oraz sztab szkoleniowy witani byli chlebem i sol. Z poczęstunku ochoczo skorzysta kapitan reprezentacji. Z uśmiechem na ustach skosztował chleba. Nie pozosta bo to nie zauwa kreska one. Gluten. Zapyta z niedowierzaniem kto zza kadru. Lewemu chyba brakuje takich specjałów, bo skomentował krótko. Dobre, ocenip.
Co w tym takiego niezwykłego? Zapewne w przypadku innego piłkarza przeszłoby to bez echa, ale nie jeśli dotyczy Roberta. A to przez jego diet, której pilnuje jego kreska ona. Ostatniego hamburgera zjadł 4 lata temu, nie smakował mu. Ze 3 lata temu był kebab i pamiętam, kreska e Robert na drugi dzień zle siczub. Zero glutenu, nabiabu, cukrów, puszkowanego jedzenia i te pustych sosów. W rozmowie z Super Expressem opowiada ba o sposobie kreska żywienia M kreska A Anna. Mylić się, kreska e tym razem te kreska wydbumaczy kreska o nie, kreska e chleb wcale mu nie smakował. Tak Anna Lewandowska z Klar kibicowałaby Robertowi i reprezentacji Polski w meczu z Litw. Szkoba wiązania krawatów, powitanie w Soczi i oliwienie bopaty.